Ostatnio na twoich portalach społecznościowych pojawiło się takie tajemnicze zdjęcie, to znaczy tutaj kawka, tutaj trochę ekranu laptopa, że coś tam piszesz. No i oczywiście tu prowokujesz tym do zadawania pytań, co piszesz i na kiedy piszesz.
Kurczę, ja nie miałem w ogóle na celu, wiesz, prowokacji jakiejś, bo po prostu takie zdjęcia bym mógł robić codziennie, bo ja no, praktycznie przez cały czas nad czymś tam pracuję. To nie znaczy, że to, nad czym pracuję, zawsze, wiesz, ujrzy światło dzienne, bo czasami robię jakieś tam rzeczy dla siebie. No ale od dłuższego czasu pracuję nad powieścią i teraz bo w ogóle spotkaliśmy się i ja nie wiedziałem, o czym będziemy rozmawiać. To
A ja też jadąc tutaj wiedziałem, że chcę z tobą porozmawiać i szukałem punktu zaczepienia. I to był pierwszy punkt zaczepienia. Mam też kolejny, o których się dowiesz za chwilę.
Okej, bo powiem szczerze, że jeszcze w ogóle nigdy tak nie mówiłem o tym, że tam coś piszę czy nie piszę, no wiesz, zdjęcie gdzieś tam sobie jakieś wrzuciłem. Nie chciałbym jakoś zbyt dużo zdradzać, ale no piszę powieść, jestem już bardzo daleko i wydaje mi się, że jestem zadowolony i wydaje mi się, że będzie to książka trochę w moim stylu, a trochę taka burząca mózg, tak mi się wydaje.
Ale bardziej rdza czy bardziej horyzont?
Bardziej jeszcze coś innego, tak mi się wydaje. <laughs>
Czyli nowe otwarcie.
Wiesz co, właśnie się zastanawiam, bo ja tak doszedłem ostatnio do wniosku, że cokolwiek bym nie zrobił, w jakąkolwiek stronę literatury się nie zapuścił, to to i tak ma jakąś tam bardzo dużą część mnie i na pewno nie będzie to jakieś takie zupełnie coś, czego na przykład, nie wiem, nikt by się po mnie nie spodziewał, bo to jest, ja sobie zawsze myślę o swoich ulubionych pisarzach i na przykład, nie wiem, Cormac McCarthy zawsze będzie Cormaciem McCarthy, cokolwiek by nie pisał i wydaje mi się, że ja też od takiego swojego jakiegoś takiego stempla nie ucieknę i nawet chyba nie chcę uciec, więc nie zapowiadam szumnie, że to będzie jakiś tam zwrot w inną stronę, bo ja w ogóle właściwie w żadną inną stronę nie chcę się zwracać. Mam jakieś tam swoje takie obsesje i aspiracje i chyba cały czas w tą stronę gdzieś tam podążam.
Mówiąc, że jesteś już bardzo daleko, jeżeli chodzi o stopień zaawansowania, to oznacza, że na targach książki w Krakowie jesienią będzie twoja nowa książka, czy wcześniej?
Wcześniej to nie, ale wydaje mi się, że jest duża szansa, że w tym terminie jesiennym może coś będzie. Ale też się tak nie deklaruję na 100%, bo zawsze to może, wiesz, się okazać, że coś tam się przedłuży, ale myślę, że szansa jest.
To jeszcze pociągnę cię trochę za język. Będzie więcej miłości, czy więcej wojny?
No właśnie, to mogę... Dobra, bo tak się zastanawiam, co mogę zdradzić, a co nie i tak w sumie zawsze...
Sami swoi możesz wszystko.
No właśnie, zawsze sobie obiecuję, że nic nie powiem, a później się okazuje, że powiedziałem za dużo, ale to będzie bardzo czuła, a zarazem najbardziej brutalna z moich książek. I to będzie taka surowa brutalność.
To jeszcze dopytam, czy będziemy musieli przeskakiwać przez jakieś płoty albo mury, żeby nagrać rozmowę o tej książce.
Wiesz co? Ja, to ciekawe, bo przez płoty to może nie, ale jeden z bohaterów zajmuje się czymś na tyle interesującym, że myślę, że to cię <laughs> gdzieś tam zainspiruje do czegoś dziwnego, aż się boję, co wymyślisz. Myślę, że może być ciekawie.
Będzie pan zadowolony, jak mawiał klasyk. To już nie męczę cię w kwestii tej książki, ale pomęczę cię w kwestii trochę horyzontu i też o tym, o czym nie możesz mówić, czyli pewnie zaraz wszystko powiesz. Kwestia serialu, tudzież filmu oraz horyzontu. Jak się sprawy mają?
No, jest to film fabularny, będzie to film fabularny. I tak naprawdę, mając już jakieś doświadczenie z tymi wszystkimi propozycjami, które do mnie spływały, trochę jestem nastawiony w ten sposób, że ja stuprocentowo pewny, że ten film jest, to będę, jak będę siedział w kinie i będę go oglądał. Bo nawet z tego, co słyszałem gdzieś tam o adaptacjach różnych innych autorów, to wiem, na ile to jest mało prawdopodobne, że to wszystko się gdzieś tam zakończyło sukcesem. No ale no na razie wygląda na to, że to wszystko się uda. Mam wszystkie umowy podpisane, wszystko jest formalnie załatwione. Znam reżysera, znam producenta. No, gdzieś tam już różne takie szczegóły poznałem, o których właśnie nie mogę mówić, ale
Ale dotyczące obsady na przykład, tak?
no, gdzieś tam tych wszystkich już takich, no powiedzmy tak, i szczegółów związanych, nie wiem, z jakimiś tam budżetami i tak dalej. No i teraz po prostu czekam. Mogę zdradzić tylko tyle, że autorem scenariusza jestem ja i reżyser Bodo Kox.
Mhm. A to jest tak według twojej wiedzy albo według twoich przeczuć temat jeszcze na ten rok, czy to na przyszły?
Według mojej wiedzy, moich przeczuć realizacja na ten rok, ale premiera prawdopodobnie na przyszły, jeżeli by wszystko poszło zgodnie z planem.
Okej, czyli nową książkę mamy odhaczoną, ekranizację mamy odhaczoną i tak jak gdy mówiłeś, to pomyślałem, że jesteś jeszcze bardziej sceptyczny niż Wojtek Chmielarz, który dopiero uwierzył w serial, gdy pojechał na plan filmowy i zobaczył, że się to dzieje naprawdę, a ty mówisz, że dopiero jak usiądziesz w kinie, to będziesz ukontentowany i uwierzysz, że nic się już wtedy nie wywróci. Kubo, czy chcesz nam opowiedzieć o swoim najnowszym hobby?
Nie, bo te hobby mi się <laughs> dosyć często zmieniają, Ale widzę, że się wykręcam w ogóle z każdej odpowiedzi. Nie, no wiesz co, z moimi hobby to jest tak, że ja po prostu na coś wpadam, coś mi się tam gdzieś podoba i zazwyczaj to się bierze z jakiejś książki albo z czegoś, co gdzieś tam podsłyszałem. Teraz po żeglarstwie, które miałem jeszcze do niedawna, zacząłem sobie robić zdjęcia jakimś tam ptaszkom. Przed chwilą nawet tutaj byłem. Ale jestem na tyle amatorem, że ja się na razie uczę, wiesz, jak masz aparat, to z której strony mam być ja, z której strony ma być ptak, <laughs> więc naprawdę i w ogóle nic nie wiem o ptakach, także... Ale jest to takie bardzo sympatyczne, bardzo, bardzo fajne i jakoś tak sprawia mi to dużą frajdę, że sobie mogę właśnie w weekend przyjść do parku i gdzieś tam przed chwilą ustrzeliłem, tak, znaczy ustrzeliłem, wiesz, tak bezkrwawo <laughs> dzięcioła dużego, więc super.
A to na kanwie, bo powiedziałeś, że to się zmienia w zależności od tego, co przeczytasz, co ostatnio coś czytałeś związanego z ptakami, czy po prostu wstałeś i mówisz, a, to porobię sobie zdjęcia ptaków?
Wiesz co, to akurat się wzięło z takiego, no właśnie, może pozaksiążkowego jakiegoś zainteresowania. Ja zawsze jak jeździłem autostradą, to miałem taką fazę, że marzyłem o tym, żeby zrobić zdjęcie takiego myszołowa, który siedzi zawsze na słupkach przy autostradzie. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale ja ostatnio na przykład jak jechałem od rodziców do Warszawy, to przez pierwszą godzinę patrzyłem tylko na te siatki tam. Wiadomo, <laughs> niezbyt dobry pomysł, jak prowadzisz, nie? Ale przyglądałem się i przez godzinę naliczyłem tych myszołowów chyba 8. I ich jest naprawdę dużo. Ja zawsze jak z żoną gdzieś tam jeździłem, to mówię, Jezu, jak to super wygląda, takie, wiesz, majestatyczne ptaszysko, które się przygląda przejeżdżającym samochodom i zawsze marzyłem, żeby coś takiego zrobić. No i tak jakoś chyba od tego się zaczęło. Kupiłem sobie jakiś taki, wiesz, obiektyw z dużym przybliżeniem, no i sobie łażę i tam myszołowa jeszcze nie trafiłem. Ostatnio jechałem autostradą, to się zatrzymywałem przy każdym myszołowie, ale one generalnie mi uciekały, <laughs> więc średnio.
Jeżeli spotkacie na autostradzie Kubę Małeckiego, to nie jedźcie za nim, bo w każdej chwili może zahamować i wyskoczyć, robić zdjęcia ptaków.
Tak robię, ale staram się zerkać też w lusterko, żeby hobby też było takie, wiesz, bezpieczne.
To ładnie, a będziesz te zdjęcia gdzieś publikował w ogóle? Czy jakiś album, coś tego?
Nie, no wiesz, no jestem naprawdę, właśnie coś przeleciało. Jestem naprawdę amatorem i ja robię, nie no w ogóle to się nie nadaje do niczego. Po prostu taka, wiesz, frajda, tak jak sobie, nie wiem, upieczesz ciasto, to też nie musisz tego robić zaraz książki kucharskiej, a tak samo tutaj.
A boks jeszcze jest na tapecie, czy już nie?
Nie, no biegam sobie, coś tam ćwiczę, ale jakoś z tym boksem. Jak założyli mi aparat na zęby, to przestałem trenować, no bo wiadomo, że ten, jak mi ktoś przydzwonił, to by mi druty wyszły, wiesz, oczami, nie? Ale nie.
Ale już nie masz, więc...
No już nie mam, ale jakoś, wiesz, przez 3 lata to nosiłem, więc mi trochę przeszło w międzyczasie.